Czy wiedziałeś, że istnieje naturalny minerał, o którym wielu starszych dorosłych całkowicie zapomniało, a który może pomóc w regeneracji kości i zwalczać osteoporozę szybciej, niż sobie wyobrażasz? Tak, to prawda. To nie jest nowoczesny suplement ani cudowna pigułka, lecz niezbędny składnik odżywczy, który kiedyś występował w pożywieniu, w dawnych domowych posiłkach naszych dziadków, które wzmacniały kości bez leków. Z biegiem lat wielu ludzi przestało go używać, nie zdając sobie z tego sprawy, a dziś ten brak objawia się bólem przy chodzeniu, skrzypieniem kolan, trudnością w wstawaniu z łóżka lub złamaniami, które goją się bardzo długo. Ale dobra wiadomość jest taka, że wciąż masz czas, aby go odzyskać, ponieważ gdy ten minerał powraca do twojego ciała, rozpoczyna się cichy, ale potężny proces. Kości stają się gęstsze, stawy stabilniejsze, a ruchomość poprawia się z każdym dniem. I jest coś jeszcze, o czym niewielu wie. Ten minerał nie działa sam. Jego prawdziwa moc ujawnia się, gdy towarzyszy mu pewna grupa naturalnych produktów, które przygotowują twoje kości, aby mogły go wchłonąć w maksymalnym stopniu. Dlatego w tym filmie ujawnię Ci 4 produkty regenerujące, które przygotowują grunt, aby twoje kości mogły wykorzystać każdy miligram tego niezbędnego minerału. A następnie poznasz 3 główne minerały, kończąc na zapomnianym minerale numer 1. Najpotężniejszym ze wszystkich, który przywraca siłę i zwalcza osteoporozę w naturalny sposób. Zostań do końca, ponieważ to, czego się dziś dowiesz, może oznaczać różnicę między życiem ograniczonym przez ból, a swobodnym poruszaniem się z pewnością siebie, stabilnością i witalnością. Zacznijmy nasze odliczanie. Produkt regenerujący numer 7 – awokado. Niewielu wie, że awokado to nie tylko zdrowy tłuszcz, ale prawdziwy budowniczy kości. Wyobraź sobie, że twoje kości są jak gąbka. Wewnątrz pełna drobnych porów, które muszą być mocne, elastyczne i dobrze odżywione. Awokado dostarcza tłuszcze jednonienasycone, witaminę K, magnez i potas. Składniki, które poprawiają wchłanianie wapnia i pomagają osadzić go tam, gdzie to naprawdę ważne. Badanie opublikowane w Journal of Nutrition and Metabolism wykazało, że osoby jedzące awokado 3 lub więcej razy w tygodniu mają większą gęstość mineralną kości.
Szczególnie w biodrach i kręgosłupie, obszarach najbardziej dotkniętych osteoporozą. Zawiera również luteinę, przeciwutleniacz, który zmniejsza stan zapalny w stawach i wspiera regenerację chrząstki. A jeśli mówimy o mocnych kościach, to oznacza także zdrowe stawy, które utrzymują cię bez bólu. Wystarczy pół awokado dziennie, na śniadanie lub w sałatkach z zielonych liści. Unikaj łączenia go z żywnością ultraprzetworzoną lub z nadmiarem soli, bo to neutralizuje jego ochronne działanie. Jeśli połączysz je z cytryną i oliwą z oliwek, zwiększysz zdolność transportu minerałów do tkanki kostnej. Awokado przygotowuje grunt, nawilża, zmniejsza stany zapalne i odżywia kości od środka, torując drogę minerałom, które poznamy dalej. A skoro mowa o przygotowaniu gruntu, teraz czas na prosty, ale potężny produkt, który wzmacnia strukturę kości od ich głębokiej podstawy. Produkt regenerujący numer 6 – migdały. Istnieje popularne powiedzenie: garść migdałów dziennie utrzyma twoje kości silne przez całe życie. I choć może to brzmieć przesadnie, nauka potwierdza, że ma to sens. Migdały małe, ale potężne zawierają wapń, magnez, fosfor i cynk. Cztery minerały współdziałające w umacnianiu struktury kostnej. Wyobraź sobie, że twoje kości to budynek. Wapń to beton, a pozostałe minerały to robotnicy, którzy utrzymują go w całości, naprawiają pęknięcia i zapobiegają zawaleniu. Bez tych robotników wapń nie może spełniać swojej funkcji. Badanie National Osteoporosis Foundation wykazało, że osoby spożywające orzechy bogate w magnez, takie jak migdały, tracą mniej gęstości kości wraz z wiekiem. Dzieje się tak, ponieważ magnez aktywuje witaminę D, która reguluje sposób, w jaki organizm wykorzystuje wapń do budowy nowych kości. Dodatkowo migdały dostarczają białko roślinne i zdrowe tłuszcze, które redukują cichy stan zapalny, osłabiający kości z biegiem lat. Ten stan zapalny to ukryty wróg. Na początku nie boli, ale z czasem stopniowo niszczy masę kostną. Spożywaj 100 mg prażonych, niesolonych migdałów dziennie. Dodaj je do owsianki, sałatek lub namoć, aby poprawić trawienie. Jeśli wolisz, zmiksuj je w koktajlu z owsianką, bananem i cynamonem. To lekkie śniadanie lub kolacja, które odżywiają kości, nie obciążając żołądka. I nie obawiaj się kalorii.
Badania potwierdzają, że nie powodują one przyrostu masy ciała, a pomagają stabilizować poziom cukru we krwi. Oznacza to, że wzmacniasz kości, nie zaburzając metabolizmu. Można powiedzieć, że migdały to cicha tarcza. Niewidoczna, ale mocna. Która wzmacnia fundament, na którym oprze się zapomniany minerał, który poznasz później. A teraz przygotuj się. Bo kolejny produkt nie tylko wzmacnia kości, ale odbudowuje kolagen, który łączy je ze stawami, pomagając ci chodzić pewniej i bez bólu. Produkt regenerujący numer 5 – rosół z kości. Teresa, 72-letnia kobieta, cierpiała z powodu tak silnych bólów kolan, że potrzebowała krzesła, aby wstać. Próbowała suplementów, kremów i terapii bez skutku. Dopóki nie przypomniała sobie przepisu babci, rosołu z kości. Zwykle gotowałam go, gdy byłam przeziębiona, mówiła. Ale kiedy zaczęłam pić go co wieczór, moje kolana przestały trzeszczeć. Spałam lepiej i chodziłam lżej. To, co wydawało się zwykłą zupą, było naturalnym koncentratem kolagenu, aminokwasów i minerałów, które odbudowują kości od wewnątrz. Zawiera glicynę, prolinę i kolagen. Związki regenerujące chrząstkę i macierz kostną, czyli strukturę podtrzymującą wapń. To jak naprawa rusztowania wewnętrznego, które utrzymuje wszystko na swoim miejscu. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Cambridge wykazało, że starsi dorośli, którzy spożywają rosoły bogate w kolagen 3 razy w tygodniu, mają większą elastyczność stawów i mniejsze utraty masy kostnej, ponieważ kolagen działa jak sieć zatrzymująca minerały i zapobiegająca porowatości kości. Przygotowanie jest proste. Gotuj kości wołowe lub drobiowe przez kilka godzin. Z octem jabłkowym, czosnkiem, cebulą i selerem. Ocet pomaga wydobyć minerały, a na końcu otrzymujesz złocisty płyn pełen składników odżywczych, który możesz pić na ciepło wieczorem. Przechowuj małe porcje i podgrzewaj jedną filiżankę każdego wieczoru. Żaden suplement nie daje takiego efektu jak ten. Rosół z kości nie tylko Wzmacnia, ale także łączy nas z naszymi korzeniami. To rodzaj pożywienia, które dawniej przygotowywano, nie wiedząc, że w każdej łyżce kryje się nauka. Oprócz wspierania kości, poprawia także trawienie, kondycję skóry i sen. Jeśli awokado i migdały przygotowują grunt, rosół z kości naprawia to, co osłabił czas. A teraz pokażę Ci, jak ponownie pobudzić krążenie i energię, aby Twoje kości mogły wchłaniać więcej składników odżywczych skuteczniej. Produkt regenerujący numer 4. Gotowany szpinak. Kiedy mówimy o mocnych kościach, większość ludzi myśli tylko o wapniu. Ale niewielu wie, że bez odpowiedniego przygotowania organizmu ten wapń nie jest wykorzystywany. Właśnie tutaj wkracza gotowany szpinak. Naturalny aktywator układu kostnego, który poprawia dystrybucję minerałów w całym ciele. To jedno z najbardziej kompletnych warzyw dla zwiększenia gęstości kości. Dostarcza magnez, roślinny wapń, witaminę K, żelazo i przeciwutleniacze, które działają jak tarcza dla Twoich kości. Jego magia tkwi nie tylko w tym, co daje, ale w tym, jak równoważy to, co już masz. Magnez rozluźnia mięśnie, żelazo poprawia dotlenienie, a witamina K wiąże wapń w strukturze kostnej. Można powiedzieć, że szpinak to ekipa konserwacyjna Twojego szkieletu, oczyszcza, dostosowuje i przygotowuje każdą część, aby kolejne minerały mogły działać maksymalnie. Ważny szczegół: należy go spożywać gotowany. W surowej postaci kwas szczawiowy blokuje wchłanianie wapnia, ale krótkie gotowanie, kilka minut w wodzie lub na parze, neutralizuje go. Już pół filiżanki, 3 lub 4 razy w tygodniu, pozwoli zauważyć mocniejsze kości i bardziej elastyczne stawy. Dodatkowo pomaga utrzymać zasadowość krwi, zapobiegając temu, by organizm pobierał wapń z kości, aby zneutralizować kwasowość spowodowaną nadmiarem mięsa lub cukru. Szpinak odwraca ten proces. Jeśli połączysz go z oliwą z oliwek lub awokado, organizm lepiej wchłania witaminę K i przeciwutleniacze, wzmacniając kręgosłup i stawy. To pożywienie nie tylko odżywia, ale także przygotowuje Twoje kości do regeneracji, wzmacnia ich podstawy i równoważy środowisko wewnętrzne. A kiedy grunt jest już gotowy, Nadszedł czas na prawdziwych bohaterów. Trzy minerały regenerujące, które aktywują odbudowę kości. Od ich najgłębszego rdzenia. Minerał regenerujący numer 3 magnez. Nadszedł czas, aby porozmawiać o prawdziwych budowniczych Twoich kości. A pierwszym z nich, choć wielu go pomija, jest magnez. Bez niego żaden inny minerał, nawet wapń, nie może prawidłowo spełniać swojej funkcji. Wyobraź sobie, że twoje kości to orkiestra. Wapń to główny instrument, a magnez to dyrygent. Bez jego prowadzenia inni nie wiedzą, kiedy i jak grać. Dlatego, gdy organizm ma niedobór magnezu, wapń rozprasza się i odkłada tam, gdzie nie powinien. W tętnicach, nerkach lub stawach. Zamiast wzmacniać szkielet. Według National Library of Medicine ponad 60% magnezu w organizmie znajduje się w kościach. A gdy jego poziom spada, kości stają się kruche, porowate i bardziej podatne na złamania. Nie jest przypadkiem, że niedobór magnezu jest bezpośrednio powiązany z osteoporozą u osób starszych. Ten minerał uczestniczy w ponad 300 procesach w organizmie, w tym w aktywacji witaminy D i regulacji poziomu wapnia w kościach. Bez wystarczającej ilości magnezu wapń gaśnie jak żarówka bez prądu. A teraz część praktyczna. Najbogatsze źródła magnezu to pestki dyni, migdały, czyste kakao, gotowany szpinak i dojrzały banan warzywny, plantan. Codzienna porcja któregokolwiek z tych produktów może stanowić różnicę między utrzymaniem silnych kości a powolną utratą gęstości kostnej bez świadomości tego. Innym prostym sposobem na dostarczenie magnezu jest picie naturalnej wody mineralnej. Szczególnie takiej, która zawiera ponad 50 mg na litr. Regularne picie pomaga utrzymać stabilny poziom bez potrzeby stosowania suplementów. Jeśli zauważysz skurcze, sztywność lub nocne bóle mięśni, może to być pierwszy sygnał, że twój organizm prosi o więcej magnezu. Zwiększenie jego ilości nie tylko poprawia sen, ale także aktywuje procesy regeneracji kości, które zachodzą podczas snu. Można powiedzieć, że magnez otwiera drzwi dla wszystkiego, co nastąpi później. To minerał, który włącza przełącznik procesu odbudowy kości, umożliwiając kolejnym minerałom Działanie z mocą i precyzją. A mówiąc o precyzji, kolejny minerał działa jak cichy rzeźbiarz. Modeluje, utwardza i wzmacnia każdą warstwę Twoich kości od wewnątrz. Minerał regenerujący numer 2 – krzem. Jeśli magnez zapala proces regeneracji, krzem nadaje mu kształt. To minerał, który działa jak cichy architekt. Wewnątrz Twojego ciała. Organizuje włókna kolagenowe, utwardza strukturę i nadaje kościom elastyczność. Przez długi czas krzem był ignorowany w nowoczesnym żywieniu. Jednak najnowsze badania wykazały, że jego rola jest znacznie ważniejsza, niż wcześniej sądzono. Bez niego kolagen nie może prawidłowo się układać, a wapń nie jest w stanie stabilnie się osadzić. Innymi słowy, możesz przyjmować wapń, witaminę D i magnez. Ale bez krzemu kości nie są w stanie się w pełni skonsolidować. Krzem odpowiada za elastyczność tkanki kostnej. A ta elastyczność właśnie zapobiega łatwemu łamaniu się kości. Specjaliści wyjaśniają, że krzem tworzy swoiste mosty molekularne między włóknami kolagenu a kryształami wapnia, sprawiając, że kości stają się gęstsze, ale jednocześnie bardziej odporne na uderzenia. Gdzie można znaleźć ten minerał? Przede wszystkim w pełnych ziarnach, takich jak owies, jęczmień i brązowy ryż. Występuje także w ogórkach, szparagach, jabłkach oraz w wodzie mineralnej bogatej w krzemionkę. W rzeczywistości w niektórych regionach świata, gdzie woda ma wysoką zawartość krzemu, złamania kości u osób starszych są znacznie rzadsze. Łatwym sposobem na jego włączenie do diety jest spożywanie gotowanego owsa lub picie naturalnej wody krzemionkowej na co dzień. Organizm najlepiej wchłania krzem w połączeniu z witaminą C. Więc dodaj kilka kropel cytryny do śniadania lub szklanki wody z owsem. To zwiększy jego skuteczność. Jest też mało znany fakt, krzem pobudza naturalną produkcję kolagenu. Tego samego, który utrzymuje skórę i stawy jędrne i elastyczne. Dlatego wzmacniając kości od wewnątrz, zauważysz również widoczne poprawy w wyglądzie skóry, paznokci i włosów. Wszystko jest ze sobą połączone. Krzem to niewidzialna forma struktury kostnej. Bez niego kości stają się kruche i suche jak stare drewno. Z nim tworzą solidną i elastyczną podstawę, Zdolną przetrwać lata i codzienne zużycie. A teraz, gdy znasz minerał, który nadaje kształt, przygotuj się, by odkryć ten, który daje życie. Najpotężniejszy, najbardziej zapomniany. Ten, który spełnia obietnicę tego filmu. Bo to, co nadchodzi, to jedyny zapomniany minerał regenerujący numer 1, zdolny do reaktywacji tworzenia kości. Nawet w późnym wieku. Zapomniany minerał regenerujący numer 1 bor. Dotarliśmy do najważniejszego punktu całego filmu. Minerału, który przez dziesięciolecia był ignorowany we współczesnej medycynie, a który może ponownie uruchomić regenerację kości. Nawet u starszych dorosłych. Ten minerał to bor. Niewiele osób o nim słyszało, a jednak bez boru kości nie potrafią właściwie wykorzystać wapnia, magnezu ani witaminy D. Bor działa jak główny przełącznik, który włącza mechanizmy budowy kości i zapobiega utracie minerałów z moczem lub ich odkładaniu się w niewłaściwych tkankach. Badania opublikowane w Journal of Trace Elements in Medicine and Biology pokazały, że bor zwiększa gęstość mineralną kości i zmniejsza wydalanie wapnia u kobiet po menopauzie, grupy najbardziej narażonej na osteoporozę. Pomaga również regulować hormony, które kontrolują metabolizm wapnia i magnezu, dwóch kluczowych filarów układu kostnego. Ale najbardziej niezwykłe jest jego działanie łączone. Bor wielokrotnie zwiększa skuteczność wapnia i witaminy D, sprawiając, że organizm wykorzystuje je dokładnie tam, gdzie trzeba. W kościach, a nie w tętnicach czy nerkach. Dlatego mówi się, że bor nie buduje kości bezpośrednio, lecz uczy organizm, jak to robić. Gdzie można znaleźć ten zapomniany minerał? Przede wszystkim w produktach, które dziś prawie nikt już nie jada. Jabłkach, gruszkach, śliwkach, rodzynkach, orzechach, awokado, roślinach strączkowych. I zwłaszcza w naturalnej wodzie górskiej. Nawet niewielkie ilości od 3 do 5 mg dziennie wystarczą, by poprawić gęstość kości i złagodzić objawy artretyzmu lub porannej sztywności stawów. Możesz łatwo włączyć go do swojej codziennej rutyny. Zjedz jabłko lub gruszkę dziennie. Dodaj garść orzechów do sałatki. Lub jedz suszone śliwki jako naturalną przekąskę. Możesz też przygotować napar z liści pietruszki lub bazylii. Oba są bogate w bor. To proste gesty, ale o głębokim wpływie na zdrowie Twoich kości. I oto najważniejsze. Gdy bor działa razem z magnezem i krzemem, Zachodzi efekt synergiczny, który nie tylko spowalnia utratę masy kostnej, ale także aktywuje regenerację komórek wewnątrz kości. To sekret, którego wielu nie zna. Nie chodzi o to, by spożywać więcej wapnia, lecz by nauczyć ciało, jak go prawidłowo wykorzystywać. A bor jest kluczem, który otwiera te drzwi. Dlatego pamiętaj, jeśli dbasz o swoją dietę, włączasz produkty regenerujące, które poznaliśmy. Utrzymujesz w równowadze te trzy minerały: magnez, krzem i bor. Twoje kości mogą wzmacniać się naturalnie, bez potrzeby kosztownych czy agresywnych terapii. Ciało ma niesamowitą zdolność regeneracji, gdy dostarczysz mu to, czego naprawdę potrzebuje. A bor, ten zapomniany przez starszych dorosłych minerał, może być początkiem nowego etapu dla Twoich kości, stawów i ogólnego samopoczucia. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, zostaw polubienie, aby więcej osób mogło poznać te informacje i wzmocnić swoje kości naturalnie. Udostępnij go rodzinie i znajomym, zwłaszcza tym, którzy cierpią z powodu bólu kości lub problemów z poruszaniem się. I zasubskrybuj, jeśli spodobał Ci się ten film. Bo tutaj nadal dzielimy się naturalnymi, praktycznymi i potwierdzonymi poradami, które utrzymają Twoje ciało silne i aktywne w każdym wieku. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Na ekranie zostawiam inne polecane filmy z większą ilością produktów, minerałów i nawyków, które pomogą Ci utrzymać mocne kości, aktywne mięśnie i witalność na każdym etapie życia. Kliknij teraz i kontynuuj naukę razem z nami.